Myślisz, że leci?
A jak jeszcze chwilę, ja tylko coś powiem. Pozwólcie mi tylko coś powiedzieć, bo ja, bo ja dzięki temu, że to Szanowni Państwo, zostajemy oczywiście do końca naszego festynu dla Zuzi. Ja pozwolę sobie w imieniu Pani Burmistrz serdecznie Państwu podziękować za przybycie i za obecność od godziny trzynastej aż do teraz. Bawcie się do końca, z Barlinkiem to my. Jesteście wspaniali, generalnie najważniejsze jest to, że macie instrumenty, no i to jest po prostu klasa, nie? Rewelacja. Wszystkiego dobrego dla Państwa, dla Was wszystkich. Bawcie się dobrze, dobrego dnia i zdrówka.
Mój chłopiec zna cały świat, zna każdą dróżkę polną, z taborem nocy i gwiazd wędruje jego wóz. Lecz gdy muzyk nocy sypnie srebrem, zadzwoni księżycem, tańczę z moim chłopcem, tak melodii kołysze się noc. Patrzą na mnie oczy, jego oczy jak płomień ogniste, księżyc płynie gdzieś nad chmury i uderza w dzwonki gwiazd. To cygański nasz tabury, nasza noc i taniec nasz. Lecz każdy cygan jak ptak, nie chwytasz go w niewolę, wiatr także kolei ślad i tabor ginie we mgle. Piękny muzyk nocy po raz drugi zadzwoni księżycem. Żegna mnie mój chłopiec, bo daleki przyzywa go świat. Już nie patrzą na mnie jego oczy jak płomień ogniste, tylko księżyc gdzieś nad chmury rozkołysał dzwonki gwiazd. To cygański nasz tabury, to ostatni taniec nasz.
Mój chłopiec zna cały świat, zna każdą dróżkę polną, z taborem nocy i gwiazd wędruje jego wóz. Lecz gdy muzyk nocy sypnie srebrem zadzwoni księżycem, tańczę z moim chłopcem, tak melodii kołysze się świat. Patrzą na mnie oczy, jego oczy jak płomień ogniste, księżyc płynie gdzieś nad chmury i uderza w słodki gwiazd. To cygański nasz tamburyn, nasza noc i taniec nasz. To cygański nasz tamburyn, nasza noc i taniec nasz.
Lato i czekolada?
Dziękujemy tym wytrwałym, co tak nas słuchają do końca. <laughs> Dziękujemy.
I Eugeniuszowi też.
Wytrwałym. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma nas. Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem, w lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień. Już za parę dni za gitarę weźmie śmiech sam swój i gitarę. Pożegnania kilka słów, Pitagora bądźcie zdrów, do widzenia wam, kantor kantore. Lato, Lato mieszka w drzewach, lato, lato w ptakach śpiewa, w słońcu każe odkryć twarz, lato, lato jak się masz. Lato, lato, damy ci róże, lato, lato, zostań dłużej, zamiast się po krajach włóczyć tu, lato, lato, zostań tu. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę, pożegnania kilka słów, Pitagoras bądźcie zdrów, do widzenia wam, canto cantare. Już za parę dni, za dni parę, weźmiesz plecak swój i gitarę, pożegnania kilka słów, Pitagoras bądźcie zdrów, do widzenia wam, canto cantare. Pożegnania kilka słów, Pitagoras bądźcie zdrów, do widzenia wam, canto cantare. Dziękuję. No to w takim razie ostatni utwór dla wytrwałych. No i zwłaszcza dla Zuzi.
Ostatnia piosenka, Państwo pozwolą, że przedstawię wokal Teresa Czerwik. Gitara funkcyjna Zdzisiu Olesiejuk. Gitara basowa Romek Pawłowski. Wali w bębny, nie, w perkusję, przepraszam, Tomek Piotrowski.
A tutaj nasz maestro Mirek Sulikowski, saksofon. No to ostatni utwór. Tylko Z domu z zasadami nigdy nie miałam randewu. Na spacer chodzę z rodzicami, wychodzę sobie tam i tu. By wyszła z sala, nie ma mowy, o randce ani mi się śni. Codziennie blok czekoladowy mama kupu-, kupuje mi. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. Dziś były moje imieniny, och, nie zapomnę tego dnia. Był zjazd całej mojej rodziny, a głównym punktem byłam ja. Prezentów miałam ja bez liku, czekoladowy stos. A ja się tak zdenerwowałam, że zawołałam znowu w głos. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Chcę, by zabrał mnie od mamy, bo słodyczy mam już dość. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie Państwu. Jeszcze tylko małe zaproszenie. trzydziestego pierwszego sierpnia, równo za tydzień w niedzielę o siedemnastej zapraszamy tutaj na rynek na potańcówkę. Będzie grał nasz dyrektor, między innymi pan Andrzej Jędrzejak. I zapraszamy też szóstego września na dożynki gminne do miejscowości Płonno. Także zapraszamy serdecznie, a Wam dziękujemy.
Mogę? Gienek? Gienek? Mogę?